Do hymnu państwowego.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania, poszedł z nim za morze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jego nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Zebraliśmy się dzisiaj w przededniu dwieście trzydziestej pierwszej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Konstytucję uchwalono w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Była ona pierwszą w Europie i drugą na świecie po Konstytucji amerykańskiej z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku. Określiła ustrój państwa oraz prawa i obowiązki człowieka i obywatela. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność! Sztandar szkoły wyprowadzić. Zapraszam teraz na część artystyczną przygotowaną przez uczniów naszej szkoły.
Spotkaliśmy się dziś, aby uczcić rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Z tej okazji przygotowaliśmy program artystyczny, który ma za zadanie przybliżyć nam wszystkim to doniosłe wydarzenie historyczne, a także uświadomić, jak ważną rolę i w czasach współczesnych pełni dokument, jakim jest Konstytucja.
Przystroiły się wiosennym kwieciem nasze pola i łąki zielone. Pieśnią swoją radosną, beztroską rozśpiewa się w górze skowronek. Pachnie ziemia wonią polnych kwiatów, cała świeżą zielenią spowita, sztandarami biało-czerwonymi umaiła się Rzeczypospolita. Trzeci maja, wojsko idzie drogą, aż ulica od ich kroków drży. Trzeci maja, łopoczą sztandary, idzie wojsko, raz, dwa, trzy. Niech żyje majowa rocznica, woła z dziećmi radośnie Grześ mały. Sztandar dumnie na wietrze powiewa, a na nim orzeł biały.
Konstytucja trzeciego maja to ustawa zasadnicza zatwierdzona przez Sejm Czteroletni w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym. Była ona efektem pracy i zabiegów stronnictwa patriotycznego, które dążyło do zreformowania ustroju ówczesnej Rzeczypospolitej. Lecz zanim doszło do uchwalenia konstytucji, trzeba było stoczyć ciężką walkę z siłami konserwatywnej magnaterii i szlachty, wśród której było wielu sprzedajnych zdrajców ojczyzny.
Sytuacja w Polsce nie była pomyślna. Kraj zrujnowany wojnami i prywatą części obywateli, skarb pusty, sejm skłócony, rozdarty między stronnictwo królewskie a magnaterię, której przewodził późniejszy zdrajca, hetman wielki Korony, Franciszek Ksawery Branicki. Nie brakowało jednak dobrej woli i ofiarności, zarówno wśród szlachty, jak i mieszczaństwa.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe są nawet trucizny, dla ciebie więzy, pęta nie zużywe. Kształcisz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umyśle rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle wspierać, nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Tekst konstytucji przygotowywano w tajemnicy. Do spisku należeli król Stanisław August Poniatowski, jego sekretarz Scipione Piattoli, Ignacy Potocki, Adam Czartoryski, Stanisław Małachowski i Hugo Kołłątaj. Spiskowcy wyznaczyli trzeciego maja na dzień zamachu stanu. Tego dnia, już od rana, plac Zamkowy i zamek były ośrodkiem politycznej mobilizacji. Kołłątaj pobudził mieszczan warszawskich, którzy tłumnie zgromadzili się koło Zamku Królewskiego i dostępu do niego bronili głośno wołając: Wiwat Konstytucja!
Wiwat Konstytucja!
Biją dzwony, dzwonią dzwony, na Zygmunta biją zew. Przez zielone pól zagony ich potężny płynie śpiew. Biją dzwony, pieśń radosna, poprzez cały leci kraj. W złotym słońcu wstała wiosna i z nią drogi trzeci maj.
Grają trąby, hej wesele, patrzaj Polsko, święty dzień. Dzisiaj do twych stóp się ścielę, niech więc smutki idą w cień. Grają trąby, dzwonią dzwony, radość dziś napełnia kraj. W Polsce wielkiej, odrodzonej, wiwat, wiwat, trzeci maj.
Rozpoczęła się słynna sesja. Tego dnia na sali obrad znalazło się stu dziesięciu zwolenników konstytucji i siedemdziesięciu dwóch przeciwników. Tekst konstytucji odczytał marszałek i wezwał do głosowania. Odpowiednio zestawione depesze z zagranicy wywołały wrażenie, że Polsce grozi nowy rozbiór. Wtedy król oświadczył, że jedyny ratunek widzi w przyjęciu ustawy rządowej. Na sali zapanowała cisza.
Przerwał ją poseł Suchorzewski, który krzyczał, rozdzierał szaty, zaklinał się na Boga Wszechmogącego, padał na kolana i groził.
Mimo takich protestów Izba przyjęła ustawę, po czym odbyło się, przy manifestacji ludu Warszawy, uroczyste zaprzysiężenie. Konstytucja trzeciego maja stała się faktem.
Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemoc w ręku króla spała, a w ten trzeci maj zabłysnął I nasza Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. W piersiach rozpacz uwięziona, w listopadzie trzęsła serce, wstaje Polska z grobu złoga, pierzchają dumni mordercy. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj. Błysnął znów trzeci maj i jest wolny błogi kraj.
Konstytucja trzeciego maja była pierwszą w Europie, a drugą na świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Co ważnego zawierała konstytucja?
Poważnie wzmacniała i usprawniała działalność władzy państwowej, a zatem Sejmu i rządu. Sejm uwolniono od przemocy magnatów i od liberum veto, które obezwładniało przez lat z górą sto normalne prace ustawodawcze i kontrolne Sejmu. Do Izby Poselskiej weszło, choć jedynie z głosem doradczym, dwudziestu czterech przedstawicieli miast. Wprowadzono zmianę w położeniu miast i mieszczan. Nadano im prawa, jakie przysługiwały dotąd szlachcie, za cenzus czyniąc stan posiadania. Chłopom zapewniono bliżej jeszcze wówczas nieokreśloną opiekę prawa i rządu krajowego.
Brzmi polonez trzeciego maja. Skoczne dźwięki. Radością oddychają, radością słuch poją. Dziewki chcą tańczyć, chłopcy w miejscu nie dostoją. Lecz starców myśli z dźwiękiem w przeszłość uniosły, w owe lata szczęśliwe, gdy senat i posły po dniu trzeciego maja w ratuszowej sali zgodzonego z narodem króla wetowali. Gdy przy tańcu śpiewano: wiwat król kochany, wiwat Sejm, wiwat naród, wiwat wszystkie stany!
Okres swobody, radości i nadziei trwał krótko. Dokładnie po trzystu siedemdziesięciu trzech dniach Rosja, ośmielaną zdradą magnatów polskich, którzy zawiązali przed tronem Katarzyny drugiej w Petersburgu konfederację przeciw konstytucji majowej, podjęła działania zaczepne. Akt zdrady potwierdzono oficjalnie we wsi Targowica na Ukrainie. Polacy przeciwko Polsce wezwali wroga do napaści. Wydarzenie to stało się przyczyną wojny polsko- polsko-rosyjskiej w obronie konstytucji. Przegrana Polski w tej wojnie przekreśliła dzieło Sejmu Wielkiego. Po powstaniu kościuszkowskim nastąpił trzeci rozbiór Polski. Kraj nasz przestał istnieć na mapie Europy.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche, jak orzeszek, malutki los naparstkiem pić, z dala od zgryzot i pocieszeń. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie uwić, u blas- o blasku próchna mówić dnieje, o blasku słońca nic nie mówić. Jakiej miłości brakło im, że są jak okno wypalone, rozbite szkło, rozwiany dym, jak drzewo z nagła powalone, które za płytko wrosło w ziemię, któremu wyrwał wiatr korzenie i które jeszcze żyje cząstkę czasu, ale już traci swe zielenie i już nie szumi w chórze lasu.
Ziemio ojczysta, ziemio jasna, nie będę powalonym drzewem. Codziennie mocniej w ciebie wrastam, radością, smutkiem, dumą, gniewem. Nie będę jak zerwana nić. Odrzucam pusto brzmiące słowa. Można nie kochać cię i żyć, ale nie można owocować.
Konstytucja trzeciego maja była dowodem, że Polska weszła na drogę postępu i reform, że Polacy sami znaleźli siły do wydobycia kraju z upadku. Stanowiła wyraz gorącego patriotyzmu i umiłowania wolności.
Nie rzuci ziemi, skąd nasz lud, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Podejmowano wielokrotne próby ratowania ojczyzny, ale silne państwa zaborcze skutecznie udaremniły wysiłek powstańców tysiąc osiemset trzydziestego i tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Nadzieja na upragnioną wolność zrodziła się w tysiąc dziewięćset czternastym roku, a tysiąc dziewięćset osiemnasty przyniósł ją ponownie do Polski.
Może ta wędrówka przez naszą historię pomoże Wam zrozumieć, czym jest wolność. Wszyscy przecież marzymy o tym, by świat, w którym żyjemy, był dobry i piękny, a człowiek w nim żyjący szczęśliwy.
Tyle lat historii minęło, tysiąc dróg, którymi już szłaś, niebezpiecznych zakrętów, nieczekanych nadziei, lepszych dni i tłustych lat. Ojciec mój gdzieś w połowie stulecia patrzył w okno, jak dziś patrzę ja, i zadawał sobie to samo pytanie, jak tu będzie za kilka lat. Dokąd idziesz, Polsko, dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj, czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba? Jesień znów przywita nas złotem i kolejny rok upłynie bez zmian. I wyruszą łani za ocean galopem, stawiać dom, gdzie nie chcą nas. Święta zagra znów dla nas kolęda. Usiądziemy tak jak za tamtych lat i zadamy sobie to Samo pytanie, jak tu będzie za kilka lat. Dokąd idziesz, Polsko? Dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba? Dokąd idziesz, Polsko? Dokąd idziesz, kraju? Czy do wrót piekielnych, czy do bramy raju? Czego pragniesz dzisiaj? Czego ci potrzeba, aby dotrzeć prędko do samego nieba?
Dziękujemy za uwagę.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, tyle żeśmy już usłyszeli o e, historii uchwalenia Konstytucji. E, pozwoliłam sobie przynieść e, i pokazać samą Konstytucję jako e, ustawę, która ma najwyższą moc prawną. Jest ona napisana bardzo prostym językiem. Składa się z trzynastu rozdziałów. E, I tak naprawdę każdy obywatel powinien nie tylko znać naszą konstytucję, ale również jej bronić. W związku z tym pomyślałam sobie, że dobrą tradycją naszej szkoły byłoby czytanie fragmentów Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej na każdej naszej szkolnej uroczystości e, związanej ze świętami państwowymi. E, poprzez taką praktykę na zakończenie szkoły każdy nasz absolwent będzie znał Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej i w ramach pamiątki, jednej z pamiątek, którą otrzyma na zakończeniu e, szkoły, będzie właśnie e, Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej. <clears throat> Konstytucja zaczyna się preambułą. Preambuła to jest taki wstęp po prostu, który przedstawia nam okoliczności wydania tego aktu oraz cele tego dokumentu. Na dzisiejszym spotkaniu pozwolę sobie przeczytać właśnie preambułę Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej.
W trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny, odzyskawszy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku możliwość suwerennego i demokratycznego stanowienia o jej losie, my, naród polski, wszyscy obywatele Rzeczpospolitej, zarówno wierzący w Boga, będącego źródłem prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna, jak i nie podzielający tej wiary, a te uniwersalne wartości wywodzący z innych źródeł, równi w prawach i w powinnościach wobec dobra wspólnego Polski. Wdzięczni naszym przodkom za ich pracę, za walkę o niepodległość okupioną ogromnymi ofiarami, za kulturę zakorzenioną w chrześcijańskim dziedzictwie narodu i ogólnoludzkich wartościach, nawiązując do najlepszych tradycji pierwszej i drugiej Rzeczpospolitej, zobowiązani, by przekazać przyszłym pokoleniom wszystko, co cenne z ponad tysiącletniego dorobku, złączeni więzami wspólnoty z naszymi rodakami rozsianymi po całym świecie, świadomi potrzeby współpracy ze wszystkimi krajami dla dobra rodziny ludzkiej, pomni gorzkich doświadczeń z czasów, gdy podstawowe wolności i prawa człowieka były w naszej ojczyźnie łamane. Pragnąc na zawsze zagwarantować prawa obywatelskie, a działaniu instytucji publicznych zapewnić rzetelność i sprawność. W poczuciu odpowiedzialności przed Bogiem lub przed własnym sumieniem ustanawiamy Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej jako prawa podstawowe dla państwa, oparte na poszanowaniu wolności i sprawiedliwości, współdziałaniu władzy, dialogu społecznym oraz na zasadzie pomocniczości umacniającej uprawnienia obywateli i ich wspólnot. Wszystkich, którzy dla dobra trzeciej Rzeczpospolitej tę konstytucję będą stosowali. Wzywamy, aby czynili to dbając o zachowanie przyrodzonej godności człowieka, jego prawa do wolności i obowiązku solidarności z innymi, a poszanowanie tych zasad mieli za niewzruszoną podstawę Rzeczpospolitej Polskiej. Drodzy uczniowie klas ósmych, w związku z tym, że zostało Wam niespełna dwa miesiące czasu, bardzo bym prosiła wychowawców, nauczycieli historii, języka polskiego i innych nauczycieli, którym czas oczywiście pozwoli, abyście czytali wspólnie z, z uczniami Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, tak abyśmy mogli w czerwcu, dwudziestego trzeciego czerwca, wręczyć każdemu Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, która będzie Wam dobrze znanym dokumentem o, tak jak powiedziałam, najwyższej mocy prawnej. <clears throat> W tym uroczystym dniu, trzymając w ręku Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej, chciałabym wyróżnić troje uczniów naszej szkoły, którzy również w trosce o byt i przyszłość naszej ojczyzny, gdyż wszyscy żyjemy i rozwijamy się dla naszej wspólnej, lepszej przyszłości. Jeszcze Polska nie zginęła, tak jak śpiewaliśmy, kiedy my żyjemy. E, chciałabym wyróżnić właśnie te trzy osoby, uczniów klasy siódmej A, którzy osiągnęli wyjątkowe, wyjątkowo wysokie wyniki w nauce e, i otrzymują stypendia naukowe w kwocie trzystu złotych miesięcznie, e, wypłacane do ukończenia e, szkoły podstawowej. Zapraszam Szymona Strusia, ucznia klasy siódmej A, Wiktorię Julię Kalinowską, uczennicę klasy siódmej A oraz Annę Marię Skibińską, również uczennicę klasy siódmej A. To są nasi, nasi, słuchajcie, stypendyści, którym gratulujemy bardzo serdecznie osiągnięć, rozwoju, poświęconego czasu, potencjału. Tak? Gratulujemy bardzo serdecznie. Na pamiątkę dzisiejszego spotkania, wręczania tych stypendiów i uroczystości uchwalenia Konstytucji trzeciego maja oczywiście wręczamy uczniom również Konstytucję. Gratuluję bardzo serdecznie. Gratuluję bardzo serdecznie. Gratuluję bardzo serdecznie. Oj, gratuluję bardzo serdecznie. W ramach mojej wdzięczności i pomocy przy stypendium naukowym, które trzeba będzie obsługiwać również, przelewając pieniążki wszystkim tutaj naszym stypendystom przez półtora roku, chciałabym bardzo serdecznie podziękować panu Piotrowi Kalinowskiemu, przedstawicielowi Rady Rodziców, i wręczyć mu również Konstytucję Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję pięknie. Drodzy uczniowie, jeszcze jako symbol e, dzisiejszego spotkania i tego, że tak jak wspomniałam, każdy z nas powinien znać Konstytucję, bronić jej w każdym domu. Ten dokument, ta ustawa powinna być, także symbolicznie chciałabym przekazać e, jednemu z uczniów dzisiejszego spotkania. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ja na sam koniec chciałabym naszym stypendystom e, słowami papieża Franciszka życzyć zdrowia, pokoju, bo pokój to nie tylko brak wojny, ale ogólny stan, w którym osoba ludzka pozostaje w harmonii sama ze sobą, w harmonii z naturą oraz w harmonii z innymi. Tym jest pokój. Gratuluję jeszcze raz bardzo serdecznie i dziękuję pięknie.